Cześć wam, tu Klocek z tej strony, słuchajcie, dzisiaj pracuję jako rolnik. No, pracuję jako rolnik, także kultywatruję dzisiaj, możecie zobaczyć.
Kurwa, talerzujesz.
Talerzuję, znaczy się, pomyliłem się. No to różnica, ty.
Kurzysz, o, kurzysz.
Także jedziemy.
A, ja sobie zjem.
Tak, kurzymy.
Klocek tutaj robotę zrobi.
On się sam na końcu wyłączy?
Nie, wszystko musisz operować.
Jo?
Bo w dom sąsiada wiedziesz.
A słuchajcie, dzisiaj jestem, zobaczcie jak tutaj temat są dobrze chłopak, zobaczcie, o.
Właściciela. Ale głodny byłem, od rana nic nie jadłem. Nie ma, no nic, nie ma czasu jeść.
Nie zjadłeś?
Taki zapierdol.
Klocek mu obiad zrobił. O.
No. Ładnie?
Także śmigamy po polu.
Wezmę trochę obniżę jeszcze, bo jednak
A to ja będę musiał na końcu hamować, nie?
twardo jest jak chuj. Hamować? No weźmiesz sobie nogą gazu dodaj. Do końca, do końca. Jak ty tak niski jesteś, ja nie wiem. <laughs> I to wtedy puszczasz tu i wtedy na nożnym będziesz operował, nie?
Aha. No, no.
No przedstaw się.
Cześć wam wszystkim, tu Klocek z tej strony. Dzisiaj pracujemy ciężko, widzicie, w stroju wyjściowym. Tak jak robią gospodarze wszyscy, nie? Tak jest właśnie, no.
Tak jest. I co robisz, Klocek?
No widzisz, talerzuje, tak?
Tak, talerzujesz, dobrze mówisz.
No, widzisz, zgadłem.
<laughs> Zgadłeś się, ktoś ci podpowiedział.
Jo, kto mi podpowiedział?
No, na nawigacji jak się pracuje?
Ale fajnie, kuźwa, wygoda, powiem wam, niesamowita na tym ciągniku. Chyba zmieniam zawód.
<laughs> Co?
Kierowcy z ciężarowego na rolnika przejdę.
Z lenia na rolnika?
Jo.
<laughs> No, Klocek tutaj pomaga. Ja sobie obiad zjadłem. Zobaczcie, jak fajnie wygląda to. Obornik rozrzucony, więc go trzeba przykryć, żeby nam ten towar został w ziemi, nie odparował, chociaż jak i tak odparował. Sucho jest strasznie, kurzy się za nami, ale trzeba to przykryć, przytalerzować, jak to się mówi. Można by było zaorać, ale mamy praktykę taką, żeby nie orać obornika, tylko przytalerzować i bezorkowo siejemy, tak i tak. Powiem ci, że ten obornik wtedy jest wykorzystany w pierwszym roku już w większej części niż by był przeorany, nie? Bo przeorasz na 20-25 cm, no to co?
No, no.
Wrzucasz go głęboko I wtedy te korzenie nie dojdą do niego. Dopiero w drugim roku jest wykorzystywane. No, zobaczcie, klocek już ogarnął.
Klocek zapierdala, kurna, jak stary traktorzysta. Co to jest?
Ale przesunięcia.
Od czego?
Dobra, w prawo, halo. <laughs> Nie, bo przecież zmieniasz linię, to przesuwa ci, nie?
Aha.
Że uwaga. No. No. I co teraz? Jeszcze kontynuuję. I jedziemy, nie?
Lecim.
O, z czwóreczki sobie wyszłeś, też można. Czemu opuść? Opuść. <laughs> Czemu podniosłeś?
Jebnął mi się przycisk. <laughs> Pomyliło mi się.
<laughs> Mózg ci spłatał figla.
A będziesz poprzeczkę robił ty.
Gdzie koło słupa będę poprzeczniki robił? Nigdzie.
A się nic nie stanie.
O, ktoś jedzie znowu tutaj.
Widzowie do ciebie jadą.
No i co? Jak się pracuje?
No i eleganco. Elegancja Francja.
Tutaj jest słaba ziemia, ale myślę, że coś tutaj urośnie. Na tym jęczmień.
A co będziesz tu siał?
Mieliśmy tutaj jęczmień ostatni rok tutaj na tym polu.
Także będzie się...
To bardzo słabo dawał. To był bardzo, chyba najgorszy rok na jęczmień. To nam dał 2 tony 800 kilo. Ale to był swoim nasionem siane niezaprawione i też była potężna susza wtedy.
No.
Dodatkowo. No nie wypalił ten jęczmień, nie? Na tym piasku. Chociaż jęczmień ma jeden z najdłuższych systemów korzeniowych ze zbóż, nie? Dlatego tutaj siejemy jęczmień na tych słabych ziemiach. Zależy od pogody.
Cegła. Daj, cegłę.
No, dobrze, dobrze. <laughs> Niech będzie.
Widziałeś, jaki mam kurwa wzrok dobry?
A, sokoli wzrok.
Tak. Także widzicie.
O, widzisz, tutaj poprzek robiłem, bo mi brakowało dojechać, a denerwowałem się, bo musiałem w tą i koniec, nie?
To...
No to sobie zrobiłem tutaj duży poprzeczniak i tam poprzeczniak duży. No to wtedy jeździłem w tą i z powrotem akurat tak starczało.
No. Dobra, trzymaj.
Co? A co się dzieje?
No teraz ja będę robił później ten.
Kłopoty? Kłopoty? Ale...
Będę czynił swoją powinność. Tam będziemy do góry jechać, nie?
Ta, cały czas koło jedzie. Zbliżają się kłopoty. Nie, zobaczcie jak ogarnięte.
Dobra, widzisz, a ty we mnie nie wierzyłeś.
No. Szybko mówię jem. Bo zaraz coś zepsuje ten zawodnik. Pacjent. No.
Kurna, jedzie jak najebany.
Tak go naprowadziłeś na linię.
Ale nie.
2 metry od linii.
Że on tak kurwa zrobił?
No bo parę metrów, no metr od linii stał, nie? A ty wcisnąłeś naprowadzanie.
Tam i tak będzie poprzeczniak.
Nie, to już poprzeczniaki zrobione.
Jo?
Jo.
A, to tam jest miękko.
No, będzie dobrze. No i tak to wygląda, nie? Co, mała wstawka, widzimy się później, co? Alert.
A co to jest tutaj porysowane takie?
Co?
A, ekran?
Nie, coś chyba Bartek tam. Nie wiem, w nosiek dubał i widzisz.
Odkleił może.
<laughs> Dobra, koniec. Gadki.
Jo, zobaczymy się później. No i widzicie, już prawie pół pola Klocek zrobił, ale on mnie wyrzucił, mówi spadaj stąd. Mówi, to siedzenie jest jego bardziej wygodne.
Wygodne?
Kurwa.
Nie, bo supa trzeba obrobić. Bo jak klocek walnie w supa, to będzie dupa, nie? Dwa supy na polu.
No to się rymuje, ty.
No jak?
Kurwa, do tego super zobacz ile jest jeszcze. Albo bo ja jakby ty by przypierdzielił.
Już na wymiar mam te.
A no też się pokazuje słup, nie?
No co ty?
Co?
No co ty? Alert będzie przesunięcie, jakby przywalił w niego.
Aha.
Nie ma, tutaj pokazuje tylko czyste pole, wiesz. To nie jest Tesla.
Nie jest Tesla. No niewygody to siedzenie akurat. To musisz tu poduszkę usiąść, usiąść, nie?
No. Przyszedł, jeszcze narzeka.
No ja narzekam.
1000 zł zarobiłem. Widziałeś, majątek. Chcesz? O, proszę.
Strać mi się nie chce.
Zestaw rolnika, jak jedzie na pole.
To musi być w każdym samochodzie.
O. Proszę.
No to Marcelina okulary.
No, jak się porysowało, nie?
No teraz zobaczymy, jak ty to pięknie zrobisz. O, tobie to idziesz w wypraw masz. A mi kazałeś jechać kurna trójką, a ty jedziesz czwórką.
No bo wiesz.
Uuu, no zapierdolasz.
No bo ja tak szybko robię, szybciej, nie? Bo nie musisz jechać trójką.
To ja cię spowolniłem.
Nie no, ile tam. To tylko na uwrociach, nie?
No.
Adrian zasuwa, fajrant na dzisiaj. Idziemy spić kawę i będziemy jechać do domu. Sławna firma, która nie zrobiła na czas zadaszenia. Tak to jest w Polsce. Pieniądze wziąć, a nie zrobić. A tu czarne złoto Adriana. Czarne złoto. Słynna 60. Dzisiaj Adrian ją gnój wywoził. Umył chociaż? A z Kubą. Trochę sprzętu mają już. To jest dopiero kurwa ładny pług. Tego nie był na filmie chyba. Adriana Rostelmasz. To jest maszyneria. Mi się podoba, że jest w fajnych kolorach. Jockerfarm. Także Adrian odstawia. Idziemy spić kawę i jedziemy do domu. To jest ten ostatni, co Adrian kupił.